Dzień dobry, posmakuj. Fajnie, że wpadłeś na mój kanał. Dzisiaj przygotuję dla Ciebie zimowy gulasz wołowy z ciemnym piwem z browaru Dukla, z marchewką, z rozmarynem, z jałowcem. Oglądaj. Zacznę od przygotowania i pokrojenia wołowiny. Zrazowa górna, piękny kawałek mięcha. Pokroiłem je na plastry około półtora centymetra w poprzek włókien. Tak jak tutaj widzisz, włókna idą w ten sposób, a ja kroję w poprzek. Chcę to Ci pokazać. Dobry, ostry nóż, podstawa, jeśli chcesz dobrze wykonać swoją pracę. Teraz pokażę Ci na tym ładnym kawałku. Kroisz równą kostkę. Zależy mi, żeby kostka była takiej wielkości. Piękna, ładna, równa. Gdybyś zastanawiał się, gdzie teraz jesteśmy, w jakim studio, to jesteśmy na osiedlu Awangarda w Warszawie. Pod nami buduje się nasze nowe studio, więc tak naprawdę niebawem będziemy przenosić się do nowego, pięknego studia. Pamiętaj, pokrojone mięso, już gorące, nagrzane i rondelek, i garnek. Chcę to usmażyć za jednym razem, w sensie nie wrzucę całości do jednego garnka, bo to mięso zaczęłoby mi gotować się od razu, a mi zależy na tym, żeby to mięso się obsmażyło. Później mięso przełożę do jednego garnka, a na patelni podsmażę warzywa, które dodam pod koniec gotowania, tak na piętnaście dwadzieścia minut, kiedy uznam, że mięso już jest prawie miękkie, wtedy dodaję warzywa i one mi się dogotują razem z mięsem. Nie odrywam mięsa, tylko pozostawiam tak na minutę, dwie, żeby się przysmażyło i dopiero wtedy ono się też odklei od, od dna, szczególnie w przypadku garnku. Pięknie pachnie smażona wołowina. W międzyczasie kroję marchewkę, zerkam na mięso, które zaraz dorzucę do garnka, a na patelni będę podsmażał marchewkę, cebulę, czosnek. Kroję w skos marchewkę, grubość około centymetra. Mięso ląduje w garnku z patelni. Do podsmażonej wołowiny dodaję piwo, browar Dukla, małe czarne albo kilka rodzajów portera, które możecie u nich wybrać, polecam. I do wołowiny dodaję również namoczone podgrzybki. Oczywiście gdybyś miał borowiki, śmiało mogą być borowiki. To jest gulasz zimowy, więc może być Na suszonych grzybach w jesieni możesz przygotować na świeżych. Zostawiam też wodę, która też później w trakcie gotowania to trochę się zredukuje, więc też będę dolewał smaku suszonych grzybów. Mam też bulion w razie potrzeby. Kroję cebulę w kostkę na gorącej patelni, na której przysmażałem wołowinę, na tej samej, nieumytej. Tam zostało dużo cukru i dużo smaku ze smażenia. Dodam troszkę masła i podsmażę najpierw marchewkę, potem dodam cebulę, później dodam czosnek. U, cudownie pachnie piwem. Dorzucam marchewkę i na średnim ogniu podsmażam kilka minut.
Paweł, a jak ktoś chciałby zrobić ten przepis bez alkoholu?
To może sobie zastąpić bulionem wołowym. W porządku, nie ma z tym kłopotu na samym bulionie. Może zrobić na samym wywarze grzybowym również. Będzie jeszcze więcej smaku grzybów, więc tak naprawdę trochę też inspiracją było takie danie, które pochodzi z Belgii, carbonade flamande. Tam e, przygotowuje się na ciemnym belgijskim piwie, dodając i zagęszczając piernikami. My tutaj do zagęszczenia użyjemy e, suszonego razowego chleba, który dodamy w trakcie gotowania, tak naprawdę pod koniec. On się nam rozgotuje i ściągnie nam i zagęści nasz gulasz. Dodaję cebulę do patelni, mieszam i za momencik dorzucę czosnek. Podsmażam cebulę, dodam troszkę soli, żeby zmiękła, nie za dużo. Dodaję czosnek do cebuli i do marchewki. Do gotującego się mięsa i grzybów dodaję przyprawy. Liść laurowy, ziele angielskie, trochę jałowca, dużą szczyptę rozmarynu. No, z przyprawami cudownie, jeszcze bardziej pachnie. Piwo, grzyby, rozmaryn, pięknie. Dodam trochę bulionu, bulion wołowy, widzicie, nawet jest gęsty, jakby galaretka już na nim zsiadała. Dodaję trochę smaku z namoczonych grzybów. Duszenie potrwa półtorej godziny. W zależności od tego, jaka będzie twardość mięsa, wtedy trzeba będzie dorzucić warzywa. Jak będzie już e, takie półmiękkie, dorzucacie warzywa, do, do, dociągacie dwadzieścia minut i razem z warzywami, razem ze skórką z razowego chleba. Całą tą skórkę nie wrzucacie od razu, żeby też wyłapać gęstość, czyli wrzucacie połowę, zobaczycie, jak się zagęści. Pamiętajcie też o tym, że gulasz cały czas gotując się będzie się redukował. Para wodna będzie wychodzić, a gęstość będzie się zwiększać, więc też ostrożnie kontrolujcie, dolewajcie trochę bulionu, dolewajcie smaku z grzybów i powoli dodawajcie chleb razowy, który Wam zagęści gulasz. Żeby też nie nadmiernie się odparowywał, możecie przykryć pokrywką i na wolnym ogniu dusić to założone półtorej godziny do dwóch godzin nawet. Żeby ściągnąć cały smak z podsmażonych warzyw i z wcześniej podsmażonego mięsa, robimy tak zwane deglacé, czyli na pewno pamiętasz z moich odcinków, dodajemy bulion, który pozwoli odkleić się przysmażonym smakom z mięsa i z warzyw, który swoim bogatym aromatem wzbogaci mój gulasz. Minęła mniej więcej godzina, zerkałem od czasu do czasu na wołowinę, trochę się odparowało. Dodam teraz bulionu wołowego, trochę bulionu, trochę wody z moczenia grzybów, czyli smaku grzybowego i parę kostek suszonego chleba, który nam powoli będzie zagęszczał nasz zimowy gulasz. Chleb razowy też nam troszkę zakwasi nasz gulasz. Dobra, wystarczy. Pomieszam, przykryję i dalej niech się dusi. Kochani, gulasz tak naprawdę gotuje nam się jakąś już godzinę piętnaście. Czas, żeby dodać podsmażone warzywa, cebula, marchewka i czosnek. Zobaczcie też, jak fajnie już się przyredukował po tym, jak dodałem chleb. Bardzo ładnie wygląda. Dodaję warzywa. Wszystko dokładnie, starannie. Naprawdę kapitalny aromat piwa, rozmarynu. Teraz do tego dochodzi czosnek, cebula. O, proszę. Zobaczcie, jest delikatnie gęsty. Jeśli będzie zbyt mało bulionu, to dodam bulionu i dorzucę jeszcze troszkę pieczywa, które znowu je zagęści. Teraz tak myślę, piętnaście minut nam powinno wystarczyć, żeby ta marchewka już zmiękła, żeby wszystkie smaki się przegryzły. Przykrywam i odstawiam na piętnaście minut. Słuchajcie, zobaczcie, jak to pięknie wszystko zagrało. Jest cudowny, mocny aromat <clears throat> piwa, grzybów, wołowiny. Naprawdę cudownie, pięknie to pachnie. Ja spróbuję delikatnie. Nie jest zbyt rzadki sos, ładnie opływa mięso. Bardzo skumulowany i mocny smak. Bardzo, ale bardzo. Teraz taka a, informacja. To było piwo ciemne. Nie każdy lubi taką e, ciężkość, e, wytrawność i moc piwa w smaku. Jeżeli chcecie, to możecie, ja tak zrobię. Ja lubię, mi nie przeszkadza piwo ciemne, ale możecie dodać sobie i przełamać lekko słodkość. Dodajcie tak naprawdę pół łyżki miodu. To spowoduje, że troszeczkę ten smak będzie złagodzony i będzie lekko, ale to bardzo lekko słodki. Oczywiście muszę dodać jeszcze sól i świeżo mielony pieprz.
Mieszam delikatnie. To mięso już jest naprawdę miękkie. Ten element, który użyłem, też nie pozwala temu, tem, tym kawałkom się rozpaść, więc one są w miarę zwarte, ale jeśli za długo będziecie gotować, to na pewno te wiązadła się rozpadną. Podanie. Ja podam Wam czysty gulasz. Dla Was tak naprawdę opcje mogą być przeróżne. Możecie go podać na przykład na pajdzie z tostowanego pieczywa. Możecie go podać na mm, pire ziemniaczaną, na przykład chrzanowym. Wtedy jeszcze bardziej podciągniecie smak. Degustacja. Naprawdę świetny aromat. Mm, super. Bardzo skumulowany, mocny smak. Też padła propozycja ze strony ekipy, że byłoby piękną sprawą podanie tego gulaszu z plackiem ziemniaczanym. Pycha, na pewno. Dobra, przystępuję do podania. Mam nadzieję, że ten przepis przypadnie Ci do gustu i przygotujesz go zimową porą. Nie zapomnij o zostawieniu suba, lajka, komentarza. Może zaproponujesz, z czym podać taki gulasz. Widzimy się w kolejnym odcinku i cześć! Jeśli spodobał Ci się mój przepis na gulasz zimowy, wejdź na stronę diety kropka posmakuj kropka p l, a my dostarczymy takie danie i inne pod Twoje drzwi. Cześć!